Hej widzowie, dzisiaj będziemy grali w Roblox Ukryj się lub umieraj. Dajemy czatu. Ukryj się lub umieraj. Dobra, wchodzę w to. Teraz mamy jeszcze kilka sekund i zostały dwie osoby. O matko. O, ja bym chciała tam się schować. Patrzcie, czy mogłam, bym, bym mogła mieć kwiatek. Bym tutaj wskoczyła, jak pilnuję, to ten będzie miał perukę własną. Nie, sześć sekund, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Tyle kroków? O nie, widzowie, teraz przed chwilą zepsułam moją, moją pamiątkę. Ale trudno się mówi. Nie. No dobra. Umówmy się, że teraz na tej rundzie będę musiała zrobić tylko jeden, jeden krok. To będzie ciekawe. Albo nie, kilka kroków. Tak z... Nie, jednak nie jeden krok. Jednak nie jeden krok. Wiem. Ile, ile chcę, bo chcę... Uff, już myślałam. Nie wiem, jestem dużym prezentem. Dobra, już nie. Nie, tutaj niedobra kryjówka. Za chwilę będzie szukał, co to za... Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. O, mam idealny pomysł, muszę tylko powiedzieć do tego. Chłop, chłop, chłop. Oj. Chłopie. Tutaj. Nie, czemu akurat ten? Ej, to jest dobra kryjówka. Dobra. To jest dobra kryjówka. Ej, on też jest taką dobrą kryjówkę, ale ja teraz poglądam. Wow, dobra, dobra. Ciekawe, czy ktoś tam jest. Bo ja jestem, o, o tam, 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 tam. Ale nie jest blisko mnie. Chcę zobaczyć, czy coś tam. Nie ma nikogo tam. Tyle szuka. Nie ma nikogo, pani.
<coughs> Mm, dobra. A, ktoś tam chodzi, a ona go nie zauważyła. Kurde, czy on właśnie idzie na moją kryjówkę? Dobra, nie, nie idzie. Uff. Jest bardzo blisko mnie i to jest bardzo, bardzo złe. Jakaś dziewczyna jest obok mnie. Więc ją będę spróbowała obserwować. O nie, patrzcie, jestem tam. To jest takie straszne. Ej, ona tam nie może wejść. Może. O nie. O nie. Kurde, ja się boję. Zmieniam kryjówkę. Ała, o nie. Nie, ja się zatrzasnęłam. Nie, dobra. Trzasnęłam się. Kurde. Szybko, szybko. Podobał wam się filmik helikopterowy. O tak, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, cztery, trzy, dwa, jeden. Haha, jest! I no kurde, nie byłam najlepszym poszukiwaczem, ale no wygrałam. Idziemy na drugi. Ja nie, ja, niech oni decydują. Hop, hop, hop.